Ostatnie ćwierć wieku było dla suwalskiego browaru bardzo pechowe. Dlaczego budynek wygląda tak, jak wygląda?
O to najlepiej byłoby zapytać te osoby, które się przyczyniły do wyglądu tego browaru. Ja raptem pracuję tutaj od dwa tysiące dziewiątego roku i dostałem spuściznę no, nie do pozazdroszczenia z punktu widzenia konserwatorskiego. Wcześniej w budynku funkcjonował browar, który został po prostu zlikwidowany. Są to działania gospodarcze. Jak to wyglądało, suwalczanie mieli okazję obserwować w mediach. Natomiast jeśli chodzi o budynek, którym, z którym ja mam do czynienia, to przypomnę, że to był rozbudowany kompleks w okresie powojennym zabudowań browaru, które nie były objęte formą ochrony konserwatorskiej żadnej. W związku z tym zdewastowane, zniszczone, zaniedbane, zostały rozebrane. Nie można było odmówić rozbiórki tych obiektów właścicielowi. To, co w tej chwili stoi, to jest ten obiekt, do którego została opracowana karta ewidencyjna i do pewnego momentu obiekt był objęty wojewódzką ewidencją zabytków, jak również później gminną ewidencją zabytków prowadzoną w Urzędzie Miasta. W pewnym momencie inwestor wystąpił o wyłączenie tego obiektu z wojewódzkiej ewidencji zabytków i taką zgodę otrzymał, po czym na skutek protestów właśnie w mediach wojewódzki konserwator zabytków próbował przywrócić ten obiekt do ewidencji, a w konsekwencji wybrał drogę, jak się okazuje skuteczną, wpisu do rejestru zabytków. Od tej decyzji o wpisie do rejestru zabytków odwołał się, odwołali się właściciele. Decyzja została utrzymana przez ministra i ta decyzja o utrzymaniu wpisu do rejestru zabytków to jest wrzesień minionego roku. W międzyczasie właściciele otrzymywali od Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego nakazy prowadzenia remontów, od których się odwoływali, kierowali sprawy do sądu. Ponieważ ta sytuacja browaru była tak niejasna, jak to Państwu przed chwilą przedstawiłem, właściciele wystąpili o jego rozbiórkę. I taką zgodę na rozbiórkę już wyłączonego z wojewódzkiej ewidencji zabytków obiektu od nas otrzymali. Natomiast jeśli chodzi o pozwolenie na rozbiórkę z Urzędu Miejskiego, od architekta miejskiego, nie zdążyli uzyskać, ponieważ wcześniej nastąpiła procedura, została rozpoczęta procedura o wpisie do rejestru zabytków. Trwała ona długo. Myśmy wstrzymali swoje, swoją decyzję zezwalającą na rozbiórkę, mówię o Miejskim Konserwatorze Zabytków, natomiast Wydział Architektury zawiesił postępowanie. W minionym roku architekt miejski wydał decyzję odmowną, do której się oczywiście właściciele odwołali i w tej chwili jest to procedowane.
Wojewoda uchylił tą decyzję, ponieważ chce dość dziwnego dokumentu dla mnie, zgody generalnego konserwatora na rozbiórkę. Generalny konserwator zabytków takiej zgody nie wydaje. Wydaje zgodę na rozbiórkę miejski konserwator zabytków albo wojewódzki konserwator zabytków lub kierownik delegatury, zależnie od tego, jaka dla danego terenu jest, jest forma administracyjnej ochrony. I w tej chwili no, czekamy, co dalej z tym będzie. Jedyne, co może uzyskać, <clears throat> właściciele mogą uzyskać od ministra, to informację, że obiektu nie można rozebrać, bo po prostu jest wpisany do rejestru zabytków. Tak wygląda sytuacja prawna na dzisiaj. Myśmy trzykrotnie próbowali dokonać <clears throat> oględzin tego obiektu w celu wydania decyzji nakazowej podjęcia remontu. Trzykrotnie właściciele się nie pojawiali. W międzyczasie okazało się, że ci właściciele ten obiekt i grunt próbują sprzedać. W ostatnich dwóch miesiącach pojawiała się w Urzędzie Miasta pani, która jest zainteresowana podjęciem działalności deweloperskiej na tym terenie, czyli postawieniem bloków podobnych jak na sąsiedniej, sąsiednim, w sąsiednim kwartale. Mówię o tych budynkach wybudowanych przez Pribo. Jest brane pod uwagę podjęcie działań remontowych i adaptacyjnych na cele usługowe budynku tego browaru właśnie, z możliwością rozbudowy o, a symetrycznie z drugiej strony tej części wyższej, takiej samej kubatury, jaka jest od strony zachodniej, tak żeby to był budynek symetryczny. Jeśli chodzi o wpis do rejestru zabytków, on tak naprawdę obejmuje tylko mury, ponieważ stan stropów po pożarach, po zawilgoceniach i po uszkodzeniach konstrukcyjnych, które się w międzyczasie pojawiły, a to już trwa znacznie dłużej niż ja tutaj pracuję, to praktycznie one są do wymiany i nie są, nie są objęte opieką ochroną konserwatorską. Czyli praktycznie mamy tam mury, które wymagają podjęcia działań bardziej remontowo-budowlanych niż konserwatorskich i czekamy, co dalej z tą inwestycją. To się będzie rozstrzygało w najbliższych miesiącach, jeśli chodzi o sam plan. Sytuacja jest bardzo złożona, nie jest to sytuacja jasna i prosta. Ja tylko przypomnę, że podobnie trudną sytuację mieliśmy z obecnie perełką hotelarstwa suwalskiego, a mianowicie z hotelem Loft, który był budynkiem no, może w niewiele lepszym stanie niż, niż browar i jest przykładem, że jeżeli się chce, to można.